Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witajcie na kanale GameScarlett. Pogrywamy dzisiaj w Pizza Connection trzy. Mam nadzieję, że coś świątecznego tutaj w aktualizacji, aktualizacji, przepraszam, wyszło, ponieważ wiem, że rok temu były świąteczne klimaty, ale do tego przejdziemy zaraz. Nie wiem, czy jesteście tutaj ze mną nowi, czy po prostu przybyliście z kanału Miss Scarlett, ponieważ na Miss Scarlett kiedyś nagrywałam Pizza Connection, było kilka odcinków, ale raptem kilka na palcach jednej ręki chyba można je policzyć. I em, gra polega na budowaniu własnej pizzerii, tam zarządzacie nią, czyli wiecie, kolejny tycoon, ale troszkę innym klimacie niż wszystkie, które do tej pory Wam pokazałam. Liczę na tą świąteczną aktualizację, albo przynajmniej odtworzę save'a, którego mieliśmy na Miss Scarlett, gdzie była świąteczna restauracja, żeby wrzucić właśnie w tym okresie, ponieważ bardzo pasuje takie rozgrywki tutaj umieszczać. Zresztą raczej większość gier takich właśnie tycoonowych dostaje takie aktualizacje, które właśnie wprowadzają nam świąteczny klimat do naszych rozgrywek. Ale zanim zaczniemy, muszę Wam troszeczkę opowiedzieć, przypomnieć szczególnie tym osobom, które tutaj są nowe i nie bardzo wiedzą, co i jak z Pizza Connection. Pizza Connection trzy to kontynuacja Pizza Connection dwa. Pizza Connection trzy niestety zebrała dosyć średnie opinie, ale ja się z nimi zgadzam, ponieważ uważam, że trójeczka nie jest aż tak grywalna jak dwójka, ale nie powiedziałabym, że jest złą grą. I jak znajdziecie ją na obniżce za jakieś parę groszy, fajnie sobie pograć. W ogóle zazdroszczę, bo na ekranie widzę kawę, z której paruje, wiecie, para ogólnie się unosi, a moja kawa jest lodowata, więc bleh. <laughs> Co my tutaj robimy? Robimy sobie na przykład awatara i markę. Tak wygląda mój awatar. Oczywiście siwe włosy, bo kocham, ale widzę, że tutaj jakaś nowa aktualizacja wyszła. Mogę mieć bardziej różową. O tak, to ja chcę zmienić, bo miałam taką fioletowawą, ale ja chcę mieć bardziej różową markę. Mhm. Zdecydowanie jesteśmy kobietą. Nasz wygląd tutaj... Oh my godness. No jest chyba najlepszy. I widzę, że z fryzur to chyba też mamy, a nie, no to możemy sobie ustawić kolor dodatków, kolor włosów, możemy być blondynką, ale ja chcę być siwowłosa, kolor skóry, no to coś białego, bo ja jestem biała, nie że rasizm, ale sami <laughs> rozumiecie. Moja pizzeria nazywa się Latarosa. Um, <laughs> jak ktoś mnie zna, to wie, że Tara przeminął z wiatrem, Scarlett, klimaty takie, więc stąd Latarosa. To nie jest akurat moja nazwa, tylko Damiana, więc dziwnie, że nie jest jakieś Roseville Pizza, ale już niech będzie. Mamy tą Tarę. Ja sobie to potwierdzę, bo chciałam właśnie sobie te zmiany wprowadzić i kochani, będziemy wczytywać grę.
Grę, która nazywa się Nagrywanko. Ostatni raz była nagrywana dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Ogarniacie? Jezus, jak to było dawno. Ale pomyślałam sobie, jak już wam wspominałam, że fajnie będzie do tego wrócić, chociażby na chwilę w jednym odcinku, bo nie wiem, czy będziecie zainteresowani tą serią, tą grą, nie wiem, czy jest sens ją nagrywać, ale ja to wszystko obserwuję, obserwuję wasze komentarze, obserwuję wasze łapki, porównuję sobie i wiem, co ewentualnie chcielibyście częściej oglądać. Zauważyłam, że jest jeden tytuł, Jezu, zawsze mi ucieka ta nazwa. Gra twórcy Simów od E A, dwa tysiące ósmy rok, to o tworzeniu tych kosmitów, zawsze, zawsze zapominam. Ja pierdykam, ale wiecie na pewno, o którą grę chodzi. Ja wam tutaj wrzucę mm, tytuł, żeby nie było. Nie podoba mi się wystrój naszej knajpy. Uuu, wypadałoby ją przemeblować. No i e, zauważyłam, że dosyć ją oglądaliście, więc być może nagram kontynuację. Two Point Hospital dostał trzy odcinki, tak właśnie też z tego samego powodu. E, Głównymi takimi seriami tutaj aktualnie jest Planet Zoo i Planet Coaster, ale jak wiecie, ja jestem fanatykiem tycoonów, lubię grać w tycoony, zawsze jakiś sobie znajdę, jakiś zawsze ma premierę, ogólnie jest teraz moda trochę na te tycoony z powrotem, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Planuję też City Skyline wam nagrać, ale to wszystko, wszystko, wszystko będzie, wiecie, po kolei, żeby tutaj nie srać, nie walić, nie srać brzydko mówiąc oczywiście. Świąteczny klimat w tej knajpie jest zachowany. Jezu, to jest takie dziwne, że ja w to grałam autentycznie rok temu. Ale wyjaśniając, co my robimy w tej rozgrywce, bo to was pewnie interesuje. Oprócz tego, że jak widzicie na mapie mamy kilka knajp, które możemy sobie tutaj wynająć, umeblować. Mamy też konkurencję, która tutaj się znajduje i ma swoją pizzerię. My tworzymy własne przepisy na pizzę, więc zaraz do tego przejdziemy. Natomiast ja trochę kusiłabym się o wynajęcie nowego lokalu, tylko nie wiem, czy nas na to będzie stać i nie wiem, czy nie zakończy się to dramatem. Jeżeli chodzi o budowę tego lokalu, ja Wam podlinkuję odcinek, gdzie właśnie na Miss Scarlett go budowaliśmy ten lokal, żebyście wszystko mieli tutaj po kolei, żebyście mogli sobie nadrobić i zobaczyć, co i jak tutaj mm, z nim było. Darmowe cukierki. Maskotkę w okolicy szkoły, przy czym pięćdziesięciu mieszkańców typu nastolatek w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. A wiecie co? Kara minus pięć tysięcy. No nie chcę chyba. Bo nie wiem, gdzie jest w ogóle jakaś szkoła, nie orientuję się po mapie, nie wiem, gdzie jesteśmy. To też odrzucę, bo dostawy na razie nie chcę mieć. My jesteśmy w okolicach czego? Kościoła! Jezu, jaka miejscówka. A to tak totalnie. Ludzie z baru przychodzą, bo są głodni. <laughs> Do naszej knajpy.
Okej. Ale nie bardzo im pasuje nasz wygląd. Tutaj mamy swoją dostawę, tutaj mamy mm, billboard taki zachęcający do odwiedzenia naszej knajpy. Mamy tutaj park. Nie wiem, co jeszcze powinnam wam tutaj wyjaśniać odnośnie rozgrywki, wiecie, bo właściwie to jest proste, no bo robicie pizzę, zarządzacie knajpą, zatrudniacie personel, no to, co się robi w tajkunach. Mm, nastolatek, zamówień dwanaście, zamówień jedną kaprezę, nie bardzo, ale najbardziej lubią Amerykanę. Groszek sześćdziesiąt osiem, o Jezu, to ten groszek jest nawet tutaj, widzę, przez studentów uwielbiany, hawajska, spinaci, to no okej, widzę, że quattro tutaj nie bardzo lubicie ją, więc możemy ją wywalić z menu. Ja nie jestem akurat y, <laughs> mistrzem tej gry, od razu wam tutaj powiem, więc nie sądzę, że będziemy, a, będziemy tutaj milionerami. No tę pizzę możemy sobie wywalić, skoro jej nie chcecie, i na przykład wrzucić sobie tę. I zobaczymy, jak ona będzie się tutaj sprzedawać. A jeszcze chciałabym pójść do naszego samochodu z żarełkiem i zobaczymy, jak my tutaj mamy menu i co my tutaj mamy. Grecka, groszek, Americana i... Okej. Czyli chyba dosyć fajne pizze mamy w naszym samochodzie, bo na tym, z tym samochodzie możemy się, wiecie, jakby dalej doinwestowywać, w sensie możemy go umieścić w dowolnym jakimś tam miejscu, oczywiście tam, gdzie zezwala nam gra. Otwieramy na kilka godzin i ludzie mogą sobie zakupić pizzę. My stoimy pod operą. Więc idealnie, powiem wam, blisko, blisko naszej głównej knajpy. Ale mi coś tutaj nie pasuje, bo wydaje mi się, że za mało zarabiamy i ja bym chciała wejść tutaj w stwórz nową pizzę i zobaczyć, co my tutaj ciekawego mamy, bo muszę się ogarnąć. Lecimy sobie od może greckiej. A ładna ta pizza. Marży zysku, cena podstawowa, cena po sprzedaży. Zapisz. No myślę, że podrożymy to. Tylko mm, kolejna sprawa jest taka, że jak ja je tak zapiszę, To czy one będą mieć tę marżę zysku zapisaną? Czekajcie, wejdźmy do Amerykany, zobaczmy dwieście pięćdziesiąt. No jest, nie trzeba nadpisywać, okej. No bo trochę nie ogarniam, przyznaję, jeszcze w ogóle rzadko kiedy pogrywam. E, to teraz lecimy z tą na G. Ja nawet tych nazw nie będę wypowiadać, wiecie, bo, e, będzie dramat. Czego robić nie chcemy. Zaraz sobie sprawdzę, czy to na pewno się zapisuje. Bo chcę je podrożyć, żebyśmy mieli dodatkowe zyski, bo chciałabym dzisiaj z wami otworzyć jeszcze jedną restaurację, aczkolwiek nie wiem, czy nam się to uda. Teoretycznie wiem, że mogę wziąć kredyt, ale wiecie, jak to jest z kredytem. Ja wezmę kredyt, potem my się nie wypłacimy i ja zbankrutuję i będzie koniec przygody. Jezu, uwielbiam tycoony. Mogę w tycoonach siedzieć, siedzieć, siedzieć i siedzieć i w ogóle nie wychodzić. Co to za pizza jest? Owocowa. Bla. Ja to robiłam? Obrzydliwe. Grecka. Tutaj jest część gotowych pizz, a część pizz y, zrobionych przeze mnie. I ja mam nadzieję, że one mi się nie wywaliły z naszego menu. Ale nie wywaliłem. Gdzie marża musi być wyższa, żebyśmy może coś tutaj więcej zrobili, bo chciałabym otworzyć nową knajpę i zastanawiałam się nad wyborem lokalizacji, która jest tania. Bo my wiele pieniędzy nie mamy. Tutaj widzicie koszty wynajmu dwieście trzydzieści jeden dolarów. Em, tutaj koszty wynajmu wychodzą sto dziewięćdziesiąt jeden, e, przepraszam, sto dziewięćdziesiąt dwa dolary. Okej. Tutaj jest za ile? dwieście dziewiętnaście dolarów. Mm, tylko też trzeba patrzeć, jakie to są lokalizacje. Ja zawsze wynajmuję te, co niby mają najlepsze. Ale czy to jest dobrze? Tutaj mamy metro. Może gdzieś bliżej nas byłoby fajniej. O Jezu, osiemset. To ja nie, nie chcę wiedzieć, ile ja płacę za wynajem. siedemset szesnaście. Mhm. Stąd może te moje problemy finansowe. Ciekawe, ile oni płacą za wynajem tego. pięćset pięćdziesiąt dziewięć tutaj. dziewięćset czterdzieści cztery tutaj. I pusto. Z drugiej strony fajnie, jak wiecie, jest jedna koło drugiej, ale jak widzę te koszty czterysta. Tutaj cały układ byłby do zmiany, bo tutaj mamy dostawę. Znaczy, to jest fajne, ale nie rozumiem. O, mogę ulepszyć. Czynsz tysiąc dziewięćset, średni efekt dziewięćdziesiąt procent.
Czy ja chcę, żeby to tak było? Chyba nie chcę. Na razie chyba nie chcę nic ulepszać. Wiecie co? Ja zobaczę tutaj nasze finanse. Wczoraj, dwa dni temu. Średnia z trzydziestu dni, niby coś tam zarabiamy. Zwiększ pożyczkę, zmień dzienne oprocentowanie spłaty na pięć procent. My nie mamy pożyczki! Ja byłam święcie przekonana, że na tym sejwie... Ale co, nie mamy? Serio? Zwiększ pożyczkę. Obecna nie, to jest nasza pożyczka. Limit kredytowy. Pracownicy, wypowiedz. Tutaj się zmieniało przecież te... Zmień rozkład, zmień pomieszczenia właśnie. I tu bym chciała, żeby to przekształcić w pomieszczenie jadalnie. Jadalniane, przepraszam, to przekształcimy w kuchnię i żeby to było w ten sposób, zatwierdzimy zmiany. Niestety tej kratki nie da się wyłączyć, ale mamy e, coś świątecznego. Ojeju, tylko to, co mieliśmy, rustykalne. Średnio. Bo już liczyłam na coś fajniejszego wnętrzarskiego, bo wiecie, że nie rustykalne, ale eleganckie. Co my tutaj mamy i kto nas tutaj odwiedza w okolicach tej knajpy, bo nawet nie sprawdziłam. Um, robotnik, student, studentów mamy sporo. No nic, no to lecimy chyba z kolejnym świątecznym raczej wystrojem rustykalnym.
Dobra, wydaje mi się, że jak na to, że zbyt bogaci nie jesteśmy i że zbyt wiele obiektów świątecznych też tutaj nie ma, bez tragedii, nie? Jest choinka, są jakieś prezenty, są duperelcie różne, więc teraz lecimy do pracowników i szukamy kogoś, kogo możemy tutaj zatrudnić. Z racji tego, że ja w sumie jeszcze nie wiem jak... Chociaż tutaj wedle oczekiwań to od godziny północy do dziewiątej jest mniej więcej ruch i od dwunastej do dwudziestej czwartej, czyli musimy sobie zatrudnić tak właśnie ludzi mniej więcej. Później oczywiście będziemy to weryfikować w trakcie rozgrywki, będziemy wiedzieć, czy faktycznie um, goście przychodzą o tych porach. Z racji tego, że to jest tanie miejsce, ja podejrzewam, że za wiele osób tutaj przychodzić do nas nie będzie, dlatego też nie będziemy przesadzać z ilością pracowników. Zatrudnimy sobie tego kucharza. Jeszcze chciałabym popatrzeć właśnie mniej więcej na ich umiejętności drugiego i trzeciego. Tutaj mamy ich nieprzypisanych, więc lecimy. Ustawiamy ciebie od dziewiątej i zaczynamy mniej więcej od dwunastej. I tak, żeby to było, żebyście się mniej więcej jakoś tak przecinali przychodząc. Myślę, że chyba to jest odpowiednie. Lecimy tutaj. Czy można tak zrobić? No nie, no nie, nie, to mi jakoś tak nie pasuje. Będzie tak najlepiej. Lecimy do poszukujących pracy, ale kolejnych, czyli kelnerzy. Tutaj bym dała chyba wedle tego, czyli to jest chyba bycie przyjaznym, czy coś w tym stylu, więc robimy raz, dwa, trzy, cztery. I ustawiamy. Że raz, że dwa Trzy. I właściwie nie wiem, co z tobą zrobić, bo chyba trochę przegięcie. Ale może ustawimy cię tak mniej więcej, żebyście się tak pokrywali. Lecimy tutaj z kolejnymi osobami. Z dwa, trzy myślę, że wystarczą. Te osoby będą nam wozić składniki. Dobra, no trochę daleko mamy, ale no może sobie poradzą. Jakoś wiele gości tutaj się nie spodziewam. Jeszcze jedna sprawa, bo dałam jeden piec, ale na wszelki wypadek chyba damy jeszcze jeden. No gdyby coś się działo i, i trzeba było, wiecie, jeszcze mieć miejscówkę do gotowania, to żeby tutaj była. Co my dalej musimy ogarnąć? No to menu wiadomo. Architekt niedziałające. No wypada teraz edytować nasze menu i wrzucić jakieś pizze. I chyba najbardziej damy sobie tutaj takie nasze grecka, szpinak i amerykany. Na razie, a resztę będziemy robić. I włączę sobie tutaj tryb życia, żebyśmy zobaczyli. Zbadaj dostawę, miej w posiadaniu restaurację bez... Nie chcę mieć restauracji bez miejsca jadalnianego. No bo tutaj mamy dość duży ruch. Widzę, że przy naszym samochodzie też zebrała się grupa ludzi głodnych, więc też dobra miejscówka. Ale chciałabym trochę opracować ten szyld reklamowy lepszy. Nie wiem, czy ryzykować. A, zaryzykujmy. Nie mogę? No nie mogę, bo nas nie stać. To poczekajmy, może coś zarobimy za chwilę, to będziemy mogli go uzupełnić. O Jezu! Ej, tutaj dość sporo ludzi jest. A to się zdziwiłam. Miał być taki tani i w ogóle, a tu jednak przychodzą. Tylko nie mam składników na pizzę, więc yy, no, sorry panowie. I wypadałoby jakieś szkolenie zrobić z szybkości. Wam. Tobie też. Czy jednak wydaje hajsy? O, tutaj to śmigają, tutaj są wyszkoleni. Naprawdę mega się zdziwiłam, o której to godzinie was jest tyle? Która jest godzina wedle naszej rozgrywki? Jest dwudziesta. Czyli mniej więcej jesteśmy tu. Nie no, całkiem spoko. Naprawdę całkiem spoko.
Tylko gorzej, że nie mamy za bardzo pizzy, pizzy w magazynie, w sensie składników, więc nie będziemy jakoś może dużo tutaj na razie zarabiać, coś tam zarobimy, a nasi pracujący dostawcy myślę, że niedługo dadzą radę i będą nam dowozić składniki. No trochę z daleka. A w tym czasie, żeby nam się nie nudziło, to o czym wam mówiłam na początku, czyli idziemy zrobić pizzę. E, tylko czekajcie, gdzie się robiło tę pizzę, bo już nie pamiętam. Powinien być taki znak. O, jest właśnie. Na kolorowo ja go nie widzę, więc brawa dla mnie. E, robimy pierwszą pizzę. Jesteś na minusie. <laughs> Wiecie, że tutaj możemy sobie formułować ciasto, czy nie wiecie? No choinkę nie sądzę, żeby mi się udało ogarnąć. Chociaż może? Jezus Maria, jak to wygląda. Pracujemy z ciastem. Tak, tu rozciągamy. Bardziej gwiazdę przypomina na razie. Nie wiem jak wam. Znaczy gwiazda też by mogła być. No. To jest taka trochę upośledzona choinka. <laughs> Ale... E, zaraz, zaraz, zaraz. Zaraz ogarniemy upośledzoną choinkę. No. Zrobimy zieloną i będzie wyglądała dobrze. A, rukola jest taka bardzo zielona, nie? Taka y, świąteczna, więc robimy. Do gałęzi rukoli. Jakaś była modyfikacja, że ta rukola wygląda zdecydowanie lepiej niż wyglądała. Bo te składniki były strasznie takie drobne i średnio mi się to prezentowało, powiem wam, jak grałam. I nie wiem, coś mi się wydaje, że coś tutaj pozmieniali. Dobra, liście rukoli zawsze spoko na choinkę. Zresztą rukola jest dobra, nie? Każdy chyba lubi. Czy nie lubicie pizzy z rukolą? I szynką parmeńską. Mm, niam, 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 niam. Gdzieś tam szwarcwaldzką, to różnie jest. Dobra, powiedzmy, że jest. Stać mnie na tę pizzę. Mm. Tutaj powinien być jakiś gwiezdny owoc, z tego co pamiętam. No właśnie.
To dowalimy. Bo w końcu choinka to być musi. E, co tutaj dalej? Z ziemniakiem coś robimy? Pomidor to powinny być, albo oliwki, bombki. Bo to by było lepsze. Szparagi, brokuł, pieczarki, cebula, rzodkiew, boro-, borowiki, e, ciecierzyca. Mozzarella oni lubią. I goudę. Parmezjanu. Też ładny. Żeby zrobić parmezanowe bombki. I do tego mozzarellowe. I do tego dodamy cebulowe bombki. <laughs> Nie wiem, czy bym to zjadła, ale to nie chodzi o nas, nie? Tylko o gości. Tutaj damy jakieś pomidorowe bombki, groszek, brokuł, oliwki jeszcze. Właściwie z oliwek to można byłoby coś zrobić takiego fajnego, w sensie jakiś łańcuch. Tak myślę. Nie wiem, czy ktoś by zjadł tę pizzę, nie wiem, czy ja bym zamówiła, ale chociaż nie, nie wygląda źle te składniki. Znaczy ten gwiezdny owoc tak średnio, ale no, e, wiecie, musiałam sobie dać, bo gdybym nie dała, to nie byłabym sobą. Bo musi być gwiazdka. Kukurydza będzie nam robić za światełka. Jeszcze wypadałoby czymś przyprawić tę pizzę, nie wiem, czosnek. Będziemy mieć żółte i białe światełka, tymianek, rozmaryn, czyli oregano. Myślę, że oregano i pizza to się bardzo lubi, tak samo jak bazylia. Jest bazylia. I nazwiemy naszą pizzę choinka. Ustawimy marżę dwieście pięćdziesiąt. Zapisujemy. Ej, ciekawe, czy oni ją w ogóle lubią, bo nawet nie sprawdziłam. Ale chyba za bardzo też nie możemy tego sprawdzić, o ile nie mamy... O, widzę, że średnio. <laughs> Ale może jednak będzie dobrze. Okej, wychodzimy stąd. I dodamy do naszego menu choinkę.
Właściwie możemy im też tę hawajską dodać, żeby mieli więcej do zamawiania. Kochani moi, wydaje mi się, że będziemy kończyć nasz dzisiejszy odcinek, świąteczny odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że materiału trochę z tego, co nagrałam, będzie. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli lubicie tę rozgrywkę, chcielibyście jeszcze zobaczyć coś na tym save'ie, to dajcie proszę znać w komentarzach. Ja zapraszam Was na mój główny kanał Scarlett, gdzie pogrywamy w The Sims. Zapraszam Was oczywiście też na inne rozgrywki na GameScarlett, czyli na tym kanale, na którym oglądacie teraz tę Pizza Connection. I życzę Wam wszystkiego dobrego i standardowe wesołych świąt dla wszystkich. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Cześć!